Jednoślad kropka p l.
Cześć, witam Was serdecznie, Damian Śmigielski, jednoślad kropka p l. Jak widzicie, schowaliśmy się przed deszczem, pod zadaszeniem. Dopadła nas burza podczas testowania tego Kymco X-Town sto dwadzieścia pięć. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że Kymco nie jest marką chińską, tylko tajwańską. pięćdziesiąt lat już zajmują się jednośladami, zaczynali chyba od składania silników, a później całych, e, motorowerów i motocykli dla Hondy, aż wreszcie byli gotowi do tego, żeby wypuścić pod własną marką, e, jednoślady napędzane silnikami spalinowymi. My mamy do czynienia z nowym koniem ze stajni Kymco, jest to X-Town sto dwadzieścia pięć, który występuje też z, e, z silnikiem większej pojemności i o takim mógłbym pomarzyć, ale ten zaskoczył mnie bardzo pozytywnie. Może to będzie dla Was zaskoczeniem, ale ten skuter jest napędzany silnikiem o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, jednocylindrowym, który rozwija maksymalną dla tej klasy, e, moc dopuszczaną przepisami, czyli piętnaście koni mechanicznych i, co ciekawe, jest w stanie rozpędzić ten skuter do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. To jest bardzo dobry wynik. E, oczywiście w tego typu sprzętach nie ścigamy się, nie chodzi nam tutaj o to, żeby osiągnąć jak najwyższą prędkość maksymalną, ale mimo wszystko pokazuje to, jaki potencjał drzemie w tym skuterze. Przy takich osiągach, przy tym silniku i przy takiej wielkości, nazwijmy to nadwozia i wielkości kanapy, ten sprzęt nadaje się swobodnie do miejskiego podróżowania dla dwóch osób. No poza miasto nie będę Was wyganiał sto dwudziestką piątką, ale w sytuacjach awaryjnych, e, przy dystansach takich pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów to też nie będzie jakiejś strasznej biedy. Tak jak wspomniałem, maszyna może być napędzana silnikiem o pojemności trzysta centymetrów sześciennych i wtedy te parametry trakcyjne będą dużo lepsze, ale ta sto dwudziestka piątka naprawdę nie musi się niczego wstydzić. Wspomniałem już o osiągach, ale warto wspomnieć o tym, że jakość wykonania wszystkich sprzętów ze stajni Kymco rośnie, można powiedzieć, że z dnia na dzień. Szczerze mówiąc, oglądając tę maszynę, przyglądając się detalom, śrubom, blaszkom, przelotkom, nie mam żadnych zastrzeżeń, a to kompletnie żadnych. Ta maszyna Może swobodnie konkurować z, ze sprzętami japońskimi czy europejskimi i tutaj naprawdę nie ustępuje im pola ani o krok. E, jest bogato wyposażona. Silnik jest chłodzony cieczą, mamy do dyspozycji zasilanie wtryskiem, dzięki czemu ten sprzęt bardzo szybko nabiera temperatury, bardzo łatwo się go uruchamia, bardzo płynnie pracuje i zużywa przy rozsądnej jeździe bardzo niedużej ilości paliwa. Kymco X-Town jest bardzo fajnie wyważony, ma nisko środek ciężkości, zbiornik jest tutaj w tym przekroku, tutaj mamy łatwo dostępny wlew paliwa, który jest zamykany kluczykiem. Maszyna jest funkcjonalna, ma duży schowek. W tej chwili mamy pięciolitrowy kanister z benzyną pod kanapą i on się tam doskonale mieści. W wyposażeniu standardowym jest też A B S. E, przewody hamulcowe zarówno z przodu i z tyłu są w stalowym oplocie i zarówno z przodu i z tyłu jest tarczowy hamulec. E, koła mają przyzwoity rozmiar, e, bardzo ładne są aluminiowe felgi, ochrona przed wiatrem jest przyzwoita, mamy dużą szybę, mamy bardzo wygodnie ustawioną kierownicę. Co ciekawe, w tej klasie mamy też regulowane klamki zarówno hamulca przedniego, jak i tylnego, więc nawet jeżeli macie małe dłonie, możecie klamkę przestawić, żeby była bliżej manetki. Szczerze mówiąc, nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń do tej maszyny i muszę powiedzieć, że japońska konkurencja powinna zacząć się nerwowo rozglądać, bo rośnie im naprawdę bardzo poważny konkurent, który w przyzwoitej cenie sprzedaje bardzo dobrej jakości e, motorowery i motocykle. Poza tym wszystkim, o czym wspominałem, warto zwrócić uwagę, jeżeli jeszcze chodzi o solidność wykonania tego sprzętu, że wszystkie plastiki, wszystkie elementy są bardzo sztywno ze sobą spasowane, nic nie trzeszczy, nie lata. Zwróćcie uwagę na tylną lampę, która po pierwsze bardzo ładnie wygląda, po drugie jest zrobiona w technologii L E D, nie mamy tam już żadnych żarówek. Po trzecie jest sztywno zamocowana, nie lata, nie wibruje, naprawdę jakość na najwyższym poziomie. Bardzo mi się spodobały też zegary. Mamy klasyczny obrotomierz i prędkościomierz z bardzo ładnie narysowaną podziałką i duży, ciekłokrystaliczny wyświetlacz. Wszystko jest podświetlone na biało. Elegancja. Jeżeli chodzi o pozycję na Kymco X-Town, to ja mam jedno małe zastrzeżenie. Ej, chłopaki z Tajwanu, pamiętajcie, że w Europie e, żyją ludzie, którzy mają trochę więcej niż metr siedemdziesiąt pięć wzrostu i czasem też chcieliby pojeździć skuterem. Nie powiem, że jest mi niewygodnie, ale odczuwam pewien taki niedosyt, jeżeli chodzi o ilość miejsca na nogi. I tutaj tak naprawdę głównym winowajcą jest to bardzo wygodne wyżłobienie w kanapie, które pozwala mi się zaprzeć tyłkiem przy przyspieszaniu. Oczywiście tutaj już się czepiam. Czepię się też tego, że owiewka jest trochę wąska i skrawek buta mi wystaje na zewnątrz, ale to są chyba jedyne rzeczy, do jakich mogę się przyczepić. W Kymco X-Town bardzo przyzwoicie pracuje też zawieszenie. Z przodu mamy klasyczne lagi, z tyłu mamy dwa amortyzatory.
Zintegrowane ze sprężynami i mamy kilkupołożeniowe wstępne napięcie sprężyny, więc w zależności od tego, ile sami ważymy, z jakim obciążeniem jeździmy, możemy sobie dostroić wstępne napięcie sprężyny do warunków jazdy i ustawić to tak, żeby było nam jak najwygodniej i jak najbezpieczniej. Podsumowując, Kymco jest na wznoszeniu, robią coraz lepsze sprzęty. Oczywiście ma to odbicie też w cenie i tutaj e, cena jest na pewno dobrze dobrana do jakości produktu, ale już nie tak konkurencyjna do produktów japońskich. Jeżeli byście chcieli porównać to z innymi maszynami, to tutaj e, największe znaczenie będzie miało to, jak się czujecie po jeździe próbnej, bo cenowo różnice są niewielkie, no i tutaj tylko pozostaje kwestia urobienia dealera, żeby może zjechał trochę z ceny albo dorzucił kask, jeżeli zdecydowanie jesteście dokładnie na ten sprzęt, który wam się podoba.
Jednoślad kropka p l.